Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj dzień dobry, bo jak widzisz jasno. <laughs> Okej, dzisiaj powiemy sobie już właściwie czwarty raz, czyli ma, będzie czwarta część pod tytułem serii Wady M L M. Zapraszam. Okej, jak nie oglądałeś trzech poprzednich odcinków, to znajdziesz je na moim kanale i albo gdzieś tutaj pewnie będzie link u góry, na dole. Zapraszam Cię, oczywiście też zapraszam Cię na, moje, na mojego bloga prostealeniełatwe kropka p l, tam staram się, żeby to wszystko było aktualne i na czasie, także tam też znajdziesz. Tak czy inaczej, jeśli podobają Ci się te odcinki, podoba Ci się kanał, ma to dla Ciebie w ogóle sens, to zasubskrybuj, daj, daj tam, kliknij w dzwoneczek, tak żeby Ci się pojawiały kolejne nagrania, to co będziemy mówić. A więc trzy kolejne wady, tak? Oczywiście, tak jak powiedziałem i, i będę to powtarzał wielokrotnie, są to wady stricte ludzi, którzy działają w biznesie sieciowym, a nie samego systemu biznesu sieciowego, bo system jako taki jest po prostu idealny, on jest skonstruowany rewelacyjnie, jest wszystko jakby przemyślane tak, jak powinno być. Niestety problemem są ludzie. Tak? Ludzie są najmocniejszym i najsłabszym ogniwem tej całej układanki. Także chciałbym, żebyś skupił się właśnie jakby na tym aspekcie, tak? Nie na wyszukiwaniu minusów w, w, powiedzmy w systemie, w, w planie marketingowym, w rozliczeniach, to nie o to chodzi. Chodzi głównie o ten, ten mechanizm działający, czyli o, o ludzi, którzy po prostu są za to wszystko odpowiedzialni. Także pierwszą dzisiaj wadą, którą weźmiemy sobie na tapetę, to jest ideologia. Ideologia, zbędna ideologia, indoktrynacja. Tak? Ja jestem za prostotą i zawsze byłem za tą prostotą. Biznes sieciowy, mój drogi, moja droga, moi drodzy, to jest tylko i wyłącznie i, wa- i, i ważne, żebyśmy sobie to zapamiętali raz na zawsze, jak będziemy po prostu działać w biznesie przez całe swoje życie, żebyśmy mieli to na względzie, to jest tylko i wyłącznie robienie zakupów online w sklepie do tego utworzonym, który jest przez twoje I D przypisany do ciebie i pokazywanie innym ludziom, jak mają zrobić to samo. W celu, tak? Po pierwsze, posiadania produktów wysokiej jakości, dwa, e, tańszych dla klubowiczów, czyli tańszych dla tych ludzi, którzy mm, e, mają to swoje I D, mają swój unikalny sklep i trzy, możliwość zarabiania, dorabiania, stania się wolnym finansowo dzięki rekomendowaniu tego sklepu innym ludziom. W taki sposób, żeby oni też mogli sobie robić zakupy przez internet. Nie w taki sposób, że ty im to sprzedajesz, tylko żeby oni mogli nabyć swoje I D, nabyć swój unikalny sklep i też robić tak samo zakupy, jak ty robisz w swoim własnym sklepie. Nic więcej, nic mniej. I teraz paradoks polega na tym, tak, że jeśli kiedy wytłumaczysz człowiekowi w taki sposób, jak ja ci teraz mówię, to jest znaczna, znaczna mniejszość ludzi, którzy to wezmą dosłownie. I paradoks polega na tym, że żeby robić efektywnie, żeby rozbujać całą firmę, żeby rozbujać całą swoją sieć, twoją sieć i tak dalej, musisz wprowadzić ideologię, która ze względu na prostotę tego biznesu jest zbędna. Ale tak, żeby mieć efekty, rezultaty, zobacz jaki jest paradoks, musisz tą ideologię wprowadzić. Czyli co to jest za ideologia? Że em, musisz zmienić siebie, że musisz wyjść poza własną strefę komfortu, że jak nie wstawałeś rano wcześniej, to teraz musisz wstawać rano, że jak nie czytałeś książek, teraz musisz zacząć czytać książki, że, mm, że musisz wyrzucić telewizor, telewizor do śmieci, tak? Że em, musisz jeździć na eventy, które cię po prostu szkolą, e, które cię uznio-, uznioślają, które cię po prostu, wiesz, zmieniają na lepsze i tak dalej. Em, że musisz czasami zmienić partnera, partner, partnera, partnerkę, tak, bo ci po prostu nie służą. Oczywiście, tak, pośrednio w niektórych momentach jest to prawda, tak, dlatego że czasami mamy niesprzyjające środowisko, jesteśmy w takim momencie w życiu, gdzie wszyscy negują to, co robimy i tak dalej. Oczywiście, tak, ale jakby rozumiesz, nie musisz tego wszystkiego robić, co ci przed chwilą powiedziałem, żeby z dnia na dzień zmienić sklep, w którym robisz zakupy, tak? Czyli jakby nie musisz stać się innym człowiekiem, nie musisz wstawać rano, jeśli wstawałeś po południu, nie musisz chodzić wcześniej spać, kiedy chodziłeś później, jeśli raptownie z dnia na dzień zmieniasz sklep z Lidla na Biedronkę. Tak? Daję ci to po prostu naocznie taki przykład, który jest bliż, bliższy tobie, żebyś to zrozumiał. Rozumiesz?
Nie musisz tego robić. Tak samo <laughs> w tym biznesie, w marketingu sieciowym nie musisz tego robić, ale ideologia, indoktrynacja jest skupiona na tym, żeby jak najszybciej, w bardzo krótkim czasie jakby czymś się wyróżnić i żebyś ty zobaczył, że to jest jakby inny świat i dlatego musisz zacząć to po prostu robić, <clears throat> żeby mieć rezultaty, oczywiście w mniemaniu tych osób, które robią po prostu i prowadzą ten biznes. No niestety, to jest minus biznesu. Mało tego, mamy zakodowane w głowie coś takiego, że nie może, coś nie może być za proste, tak? Bo to jest za proste, żeby było, żeby było możliwe. Tak? To jest, to wygląda za prosto, żeby było realne. A ten biznes jest bardzo prosty. Tak? Tak naprawdę, jeśli byśmy przyjęli wprost jak, jakąkolwiek firmę, bo ja nie mówię tu konkretnie o firmie, jakąkolwiek firmę, bo każda polega na tym samym, byś przyjął wprost, czyli powiedzmy, nie wiem, masz e, pastę do zębów, masz płyn do mycia naczyń, masz em, jakieś, nie wiem, batony energetyczne, cokolwiek, powiedzmy, niech to kosztuje trzysta złotych, tak, w ciągu miesiąca. E, no to jeśli byś przyjął to wprost, to idziesz po swoim bloku, w którym mieszkasz, tak, po swoim osiedlu i mówisz, słuchaj, teraz robiłeś te zakupy w sklepie Y, teraz robisz w sklepie X, który ja ci pokażę i ten sklep nie dość, że, że da ci produkty super jakości, to oprócz tego jeszcze będziesz mógł zarabiać pieniądze. I jeśli pokażesz to trzem, pięciu innym osobom, to po pierwsze będziesz miał swoje produkty za darmo, a po drugie firma co miesiąc będzie ci wypłacała pieniądze. Jeśli by każdy przyjął to tak dosłownie i, i jakby przyjął jako jedyno, jedyny e, argument, jako wymóg comiesięcznej aktywności, czyli comiesięcznych zakupów, tak jak chodzisz do innych sklepów, to po prostu nie, nie, musiała, nie musiałoby być tej całej ideologii, tej całej indoktrynacji. No ale niestety mamy tak skonstruowane głowy, szczególnie widzimy to teraz przez tą indoktrynację telewizyjną, która jest yy, związana wiadomo z czym, także my po, po prostu potrzebujemy jakby mm, skomplikowanej historii. My potrzebujemy po prostu czegoś ponad. My musimy po prostu to bardzo skomplikować, tak jak mój kiedyś mentor powiedział, mówi, słuchaj, e, jeśli ta prostota tobie nie odpowiada, to ja ci mogę to skomplikować na jakikolwiek sposób, w jakikolwiek sposób chcesz. Tak? Mogę ci powiedzieć, że musisz wstawać o szóstej rano, stanąć na balkonie w slipkach, jak, jak jest minus dziesięć stopni, trzydzieści minut tam e, zrobi, porobić skłony, przysiady, tak? Później wrócić, stanąć przed, przed klatką schodową, znowu podzwonić trzydzieści minut na mrozie i tak dalej. Możemy to skomplikować maksymalnie, tak? Ten biznes. Problem jest taki, że jeśli to komplikujemy, właśnie wkładamy, otaczamy to taką właśnie um, ideologią, no to niestety traktowani jesteśmy później przez większość społeczeństwa jak sekciarze, jak idioci po prostu, którzy nie wiadomo skąd się zerwali i, i, i opowiadają, musisz, musisz być zwycięzcą, musisz, wiesz, to, tamto, musisz sam. To tak naprawdę nie musisz nic, tak? Jeśli nie chcesz, nie musisz nic, możesz być tylko klientem. Jeśli chcesz zarabiać tu pieniądze, są odpowiednie kroki postępowania, jak w każdym biznesie, które trzeba po prostu wypełnić, wykonać i po prostu będziesz zarabiał pieniądze. Czy przy okazji dobrze by było, jakbyś sam się zaczął rozwijać, sam stawał się lepszym człowiekiem i sam po prostu przyciągał te pozytywne aspekty, tak, w swoim życiu, czy, czy to by było lepsze? No oczywiście, że tak. Ale czy to jest konieczne? Nie. Tak, rozumiemy to? Biznes sieciowy polega tylko i wyłącznie na tym, że robimy zakupy w swoim własnym sklepie online i pokazujemy innym, jak mają zrobić to samo. I to jest koniec. Niestety, i to jest i plus, i minus. Na plus definitywnie to, że jak wprowadzimy indoktrynację, to będziemy mieli rezultaty, jak nie wprowadzimy indoktrynacji, to tych rezultatów nie będziemy mieli. Niestety. Ja ubolewam bardzo nad tym. Dzisiaj się troszeczkę z tym biję, bo, no bo jestem daleko od tego, żeby po prostu kogoś indoktrynować, bo to jest bez sensu. Tak? Bez sensu. Bo to jest jakbyśmy uczyli świnie śpiewać. To jest, to jest czasochłonne i zbędne i nikomu do niczego niepotrzebne. Tak? Okej, a, a propos indoktrynacji możemy sobie jeszcze podyskutować, bo prawdopodobnie masz e, też jakieś spostrzeżenia na ten temat, także daj znać w komentarzu. To jest czwarta część, ale myślę, że jeszcze pociągniemy to przez, przez jakiś tam czas. Eee, już mamy dziesięć minut ponad, tak? Hmm, ćpanie rozwojowe, to jest drugi, <laughs> to jest drugi punkt. No właśnie, to się jakby trochę przeplata, tak, z tym pierwszym. Widzimy te wszystkie wystawne eventy, wychodzenie na scenę, historie, płacz, płaczliwe zazwyczaj. No i to jest super. Tylko później e, inni ludzie mają takie myślenie, że jak ja nie mam takiej płaczliwej historii, jak ja nie zbankrutowałem, jak, jak ja nie miałem ciężkiego dzieciństwa, no to ja tego biznesu zrobić nie mogę. No a to jest bzdura. Tak? Kolejna sprawa jest taka, że są tutaj osoby w tych, w tych biznesach, które tak naprawdę znają każdą książkę na temat rozwoju osobistego, a w biznesie nie mają żadnych rezultatów. To znaczy mają, ale, ale żadne. <laughs> Tak, to znaczy zarejestrowali się i nic więcej. Tak? Mm, lub wprowadzili tam jedną, dwie osoby i to i się skończyło. Są w tym biznesie przez dwa, trzy, pięć lat, e, są wyszkoleni, wyedukowani, wciągają, można powiedzieć, jedną książkę na tydzień albo jeszcze więcej. Mm, wiedzą wszystko, wiedzą o każdym cytacie w jakiejkolwiek książce, kto co, gdzie powiedział, a efektów nie ma. Bo Też mi kiedyś mój mentor to powiedział, mówi: Marcin, za wiedzę mogą cię chwalić, mogą ci klaskać, możesz być super, mieć poważanie, ale nie dadzą ci zarobić nic, tak? Bo sama wiedza niezastosowana, nieprzełożona na działania, nie daje nic. No niestety w biznesie sieciowym, jak w żadnym innym, widzimy zjawisko właśnie tak zwanych ćpunów wiedzowych, którzy wiedzą wszystko, znają każdy akapit, każdy, każdy punkt, tak, wszystkiego, co tutaj jest do zrobienia, a sami nie robią właściwie nic. I później prowadzi to do frustracji, no bo się zastanawiasz, jak to jest, tak, że ty wszystko chłoniesz, wszystko wiesz, jesteś definitywnie lepszy od większości, lepszy, tak, w twoim mniemaniu, niż, niż po prostu tutaj większość, która e, gdzieś tam może ma braki w tym, może ma braki w tamtym, tak, ale ma lepsze rezultaty i, i po prostu wpadasz w frustrację. Um, tak zwany, mówię, ćpanie rozwojowe. Jesteś na każdym evencie, jesteś na każdym spędzie, tak, i wszystko się zgadza, tylko problem polega na tym, że jest przerost formy nad treścią i w twoim portfelu się nie zgadza. No trzecie to jest unikalność za wszelką cenę. To jest też trochę wina firm, nie? To trzeba sobie powiedzieć, ale mm, głównie z tego, co obserwuję liderów, tak? Za wszelką cenę chcą pokazać innym, jako argument oczywiście przetargowy, że oni mają coś lepszego, coś unikalnego, coś innego. I znowu, mój mentor kiedyś powiedział, i to jest, ja oczywiście utożsamiam się z tym, nie jesteś w stanie dzisiaj wymyśleć czegoś nowego, rozumiesz? Jeśli wymyślisz dzisiaj samochód latający, chociaż już są, wiadomo, tak, ale powiedzmy, nie ma, wymyślasz samochód latający za jakąś tam cenę, to jeśli to jest unikalne rozwiązanie, to, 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 to w Chinach, tak, w Azji zaczynają to robić na masową skalę za tydzień czasu za jedną setną ceny, którą ty osiągnąłeś. Tak? I już, już nie masz unikalności. Rozumiesz? Biznes sieciowy to nie jest unikalna sprawa. Dzisiaj największe firmy to są firmy, które mają tak zwane artykuły pierwszej potrzeby, tak? Czyli mają rzeczy, które i tak, i tak kupujesz w, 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 w różnych sklepach. I to, czy to jest unikalne? Oczywiście, no ma, masz, masz unikalne logo, masz unikalny jakiś logotyp, cokolwiek, tak? Buteleczki i tak dalej. Ale, ale czy, czy jakiś kolagen różni się w jednej firmie od drugiej?
od, od, po prostu kolagenu w innym, czy, czy, czy płyn do mycia naczyń róż, różni się od płynu do mycia naczyń w innej firmie? No nie. Oczywiście może inaczej pachnieć, może to, może tamto. I oczywiście to są takie preferencje każdego z nas, tak, że kupuje takiej firmy lub innej, ale jakby rozumiesz, że to nie przeważa, to, to nie, nie warunkuje sukcesu twojego w tym biznesie. Rozumiesz? To nie, po prostu to tak nie działa. No bo jeśli w danej firmie by był najlepszy, to dlaczego inna firma tak samo funkcjonuje już od lat i, i, i ma się dobrze, mało tego, czasami robi nawet dziesięciokrotnie większe e, obroty niż ta, która nowa weszła, po prostu jeszcze te, takiej formuły nie było i, i wiesz, i jest super, hiper najlepsza, tak? Rozumiesz? Nie ma żadnego znaczenia. To wszystko zależy od ciebie. Oczywiście ty możesz się utożsamiać z jednym produktem bardziej, z innym mniej, z jednymi usługami bardziej, z innymi mniej. I to jest twój wybór. Ale jakby procedury działania i sukces twój zależy w każdej firmie od tego samego. Od ciebie. I od procedur, które wdrożysz i przede wszystkim od działania, które wykonasz. Od niczego więcej. Tak? Dlatego wiadomo, trzeba się jakoś wyróżnić, ale wyróżnikiem w biznesie sieciowym dzisiaj jesteś ty. Czyli ludzie przyłączają się do ciebie, a nie do unikalnego produktu czy usługi. Rozumiesz? Jak ktoś tam mówi jakieś hasła, że tutaj człowiek w centrum, tutaj poza centrum, tutaj e, kolagen, tak jak powiedziałem, się uczepiłem do tego, najlepszy. Tutaj po tych suplementach po prostu będziesz świecił i wszystko będzie najlepsze. W biznesie sieciowym musi być wszystko w centrum. Musisz, musi być człowiek, człowiek w centrum, bo, to, bo nie ma innej opcji. Jeśli w jakiejś firmie człowieka nie ma w centrum, a biznes marketingu sieciowego opiera się na ludziach, tak, no to prędzej czy później ta firma po prostu nie będzie funkcjonować. Przede wszystkim w biznesie sieciowym, tak jak moja maksyma gdzieś tam brzmi, buduj sukces na sukcesie innych ludzi. Czyli ludzie muszą odnosić sukcesy, przede wszystkim ludzie muszą być nakarmieni, ludzie muszą po prostu zarabiać pieniądze, to tylko i wyłącznie wtedy firma będzie zarabiała pieniądze. Jeśli jest odwrotnie, w jakiejkolwiek firmie, no to po prostu ona nie ma racji bytu. A jeśli jest, jeśli funkcjonuje i działa cały czas, no to tam po prostu muszą być te wartości zachowane. Rozumiesz? Oczywiście w mniejszym, w większym stopniu, bo to wiesz, no to tak jak powiedziałem, firma może mieć rewelacyjne ideały. Może mieć po prostu, wiesz, wszystko od A do Z super zaplanowane, napisane, ale jeśli ludzie, którzy tam wejdą, nie będą się z tym utożsamiać lub będą po prostu robić zgoła inaczej, to summa summarum i tak będzie lipa. Rozumiesz?
Ja jako właściciel, współwłaściciel, prezes firmy mogę mieć po prostu zajebisty ideał. Mogę po prostu ci powiedzieć takie rzeczy, że głowa boli. I oczywiście ja sam osobiście takie mam, bo, bo po to wszedłem do biznesu sieciowego, po to założyłem później swoją firmę i tak dalej, bo chciałem e, troszeczkę odczarować ten biznes sieciowy, bo jak obserwuję, co się dzieje na rynku, to jest po prostu, to jest kosmos, tak? Ale to nie ma żadnego znaczenia. Rozumiesz? Ja mogę ci chcieć to pokazać, ja mogę ch- chcieć cię tego nauczyć, ja mogę, ja mogę po prostu w jakiś sposób sprawić, że ty to poczujesz, ale tak naprawdę ja, powiedzmy, jeśli jest dziesięć tysięcy dystrybutorów, to ja jestem tylko jedną dziesięciotysięczną tej całej organizacji i ja nie mam wpływu na to, jak to będzie się rozwijało jak, i, i jakie wartości moi liderzy dalej po prostu, wiesz, przeleją na swoich ludzi. Nie mam żadnego wpływu. Tutaj nie ma menadżerów, nie ma kierowników. Niektórzy oczywiście nazywają się kierownik, menadżer, dyrektor. Tak. To jest biznes wolnych ludzi właśnie. To jest to, co już mówiłem chyba w pierwszym, drugim odcinku, że to jest właśnie minus tego, ale też plus biznesu sieciowego, że tutaj po prostu nikt nad nikim nie, nie jest. Tak? Nie, nie, nie ma stosunku podległości. To jest oczywiście minus dlatego, że ciężko jest zmotywować i ciężko jest wyegzekwować pewne właściwe działania. Nawet rozumiesz, chcesz dla tych ludzi dobrze, ale ciężko jest wyegzekwować te działania, bo oni robią po swojemu, bo im jest tak fajniej, bo im jest tak lepiej, oni zrobią to lepiej. Ale definitywnym plusem jest to, że każdy może być wolnym człowiekiem i każdy, rozumiesz, obojętnie jaka, jak, jaką politykę ma dzisiaj firma, czyli jakby wchodzisz do firmy, która powiedzmy coś tam się sypie, czytasz jakieś złe opinie i tak dalej, to ty wchodzisz tam, rozumiesz? I ty jesteś w stanie to zmienić. W sensie jakby ty jesteś w stanie w swojej grupie organizacji, którą będziesz budował, wprowadzić zupełnie inne wartości. Bo od ciebie to zależy. Oczywiście, czy to jest trudniejsze, tak, bo na przykład zarząd firmy będzie ci tam utrudniał, nigdy ci nie będzie utrudniał, tak? Bo oni, bo im jakby zależy na tym, żebyś ty robił obroty, żebyś ty zarabiał, żeby firma zarabiała i tak dalej, ale Ale czasami po prostu są takie błędne, błędne przekonania i błędne um, jakieś opinie, tak, w internecie i mówisz, o, ta firma jest do dupy, bo tam, bo tam wiele osób po prostu pisze negatywne informacje, negatywne komentarze i tak dalej. Ale to są opinie ludzi, rozumiesz? Ja ile razy czytałem, <clears throat> przepraszam, komentarze na, na temat wielu firm, one dzisiaj się okazuje, że są trze- trzecie, czwarte, piąte, siódme, dziesiąte na świecie pod względem obrotów. Mało tego, <clears throat> ile złego słuchałeś na temat firmy Amway na przykład, tak? Ona już jest na świecie siedemdziesiąt lat i jest cały czas pierwsza, jeśli chodzi o obroty. Rocznie.
Rozumiesz? Setki organizacji wewnątrz są, setki e, grup, setki, tysiące, dziesiątki tysięcy liderów i każdy wprowadza swoją jakąś politykę działania, opierając się na sklepie online, którą, który dostarcza firma Amway. I tak samo jest w każdej innej firmie. Także reasumując, dzisiaj trzy wady. Ideologia, ćpanie rozwojowe, unikalność za wszelką cenę. Daj znać w komentarzu, jakie jeszcze widzisz wady. Podyskutujmy i do zobaczenia następnym razem.